Prawdopodobnie podczas gdy oglądasz ten film, przechodzisz Wiedźmina trzy po raz dziewięćdziesiąty siódmy i być może jesteś właśnie na Skellige i zastanawiasz się, czy w ogóle robić te cudowne pytajniki na morzu.
No! God, please, no!
Przeraża cię fakt, że będziesz musiał spędzić kilkanaście godzin na zbieraniu kontrabandy i odwiedzaniu wraków statków.
No!
A co gdybym powiedział ci, że możesz zaliczyć wszystkie pytajniki na wodzie w ciągu zaledwie półtorej godziny?
Co?
Tak, nie przesłyszałeś się. Tyle zajęło mi zebranie wszystkiego za pomocą zaledwie kilku modyfikacji. W dzisiejszym materiale pokażę ci, jakich modów użyć i jak je ustawić, aby ułatwić sobie i Gerwazemu życie. Zapraszam. No dobra, w tym filmie przejdziemy sobie przez modyfikacje, które polecam wam, żeby sobie zainstalować w celu odhaczenia tych wszystkich, wiecie, znaczników na morzu. Em, szczegółowy materiał, taki wiecie, kompletny poradnik instalowania modów możecie zobaczyć u mnie w innym materiale. Ja go gdzieś tutaj wrzucę na, na ekran i będzie też w opisie, więc polecam się z nim zapoznać. A my sobie wjedźmy powolutku do naszych modów, które dzisiaj sobie poinstalujemy. Pierwsza modyfikacja to Unsinkable Boats Take No Damage. Czyli jak sama nazwa wskazuje, nasze łódki już nie będą otrzymywać żadnych zniszczeń. Możecie sobie wpadać tam, nie wiem, na, na skały, na jakieś inne elementy otoczenia i ta łódka po prostu nie będzie otrzymywać obrażeń. Tak jak tutaj macie taki, wiecie, na obrazku e, znaczek łódki, macie tutaj zniszczenia, no to, to ten znacznik w ogóle nie będzie się pojawiał i wasza łódka nie będzie otrzymywać też żadnych zniszczeń, w sensie nie będzie żadnych dziur i tak dalej, nawet jak wpadniecie, nie wiem, na pełnej w jakąś e, wielką skałę. Także, także spoko. Dalej sobie zainstalujemy, słuchajcie, friendlyhud, czyli bardzo popularna modyfikacja, która moim zdaniem jest totalnym must have'em dzisiaj. Polega to na tym, że podczas używania wiedźmińskich zmysłów będziecie mogli pokazać sobie, będziecie mogli wyświetlić sobie znaczniki. Nam tutaj konkretnie chodzi o pytajniki. Oczywiście to później sobie ustawimy, żeby było nam łatwiej zbierać te pytajniki na Skellige. Trzecia modyfikacja to jest Faster Boat, czyli w sumie po prostu po to, żeby nasza łódka poruszała się szybciej. Ona się będzie poruszała szybciej o dwadzieścia pięć procent przy normalnej prędkości, jak będziemy tylko trzymać W, a o sześćdziesiąt procent szybciej, jak będziemy trzymać jeszcze lewy shift. Także jak najbardziej trzeba to sobie zainstalować. Dalej mamy moda autoloot. Znaczy generalnie polecam tutaj od siebie autoloot Advanced Settings, po prostu ma dużo więcej fajnych opcji konfiguracji. Możecie też użyć jakiegoś zwykłego autoloota bez tych Advanced Settingsów. Nie ma to większego znaczenia. Polega to na tym, że jak uruchomimy sobie, słuchajcie, tryb, um, nie wiem, czy tutaj gdzieś będzie na tym screenie, pewnie nie. Chodzi tu o to, żebyśmy używali trybu tak zwanego True Autoloota, czyli po prostu włączamy sobie taki tryb i Geralt zbiera nam na tej łódce wszystko, dosłownie, przejeżdżając obok znacznika, czyli nawet nie musimy wysiadać z łódki, nie musimy, wiecie, nurkować po tą kontrabandę, tylko po prostu będziemy mogli sobie przepłynąć i zdobyć cały loot. Na tym to polega. No i ostatnia modyfikacja, już taka trochę opcjonalna, bo nie wiem, czy to wpływa w ogóle na poruszanie się łódką, raczej nie, ale polecam od siebie set weight limit, czyli zwiększenie ciężaru naszej postaci, znaczy zwiększenie limitu wagi wyposażenia naszej postaci. No dobra, to teraz pliki, które musimy pobrać z tych modyfikacji. Jeśli chodzi o Unsinkable Boats, no to pobieramy wersję pierwszą, nie wersję drugą, bo jak zainstalujecie wersję drugą, to będziecie musieli gdzieś tam jakieś poszczególne kroki podjąć w grze dla jakiejś tam większej imersji. Nam to, nas to nie interesuje. Pobieracie sobie ten pliczek V jeden. Jeśli chodzi o friendlyhud, tutaj macie tylko jeden plik, czyli główny mod friendlyhud, pobieracie go sobie. No i Faster Boat, tutaj też macie tylko jeden plik. W Autoloot Advanced Settings pobieracie też tylko jeden plik, żaden inny, tutaj żadne patche nie będą nam potrzebne. I dalej jeszcze macie tylko jeden plik Set Weight Limit, czyli tutaj nie ma kompletnie nic skomplikowanego, pobieracie główne pliki i bajabongo, nie? No dobra, jak już mamy pobrane te wszystkie modyfikacje, no to pora na instalację. Możecie to zrobić za pomocą mod managera, nie ma tu żadnego problemu. Natomiast ja tutaj na szybko to zrobię manualnie, po prostu wypakuję, wypakuję sobie wszystkie archiwa i zacznę wrzucać pliki do folderu z grą. Czyli tutaj mamy folder bin i folder mods, wrzucam to do katalogu z grą. Dalej Faster Boat też mods, mods, ok. Mod friendlyhud, no to tutaj macie już konkretnie folder z modyfikacją, którą musicie, który musicie wrzucić do folderu mods, nie? No, czyli tutaj, żeby to tak wyglądało. Set weight limit tutaj też bin mods macie, do katalogu głównego z grą wrzucacie. I Unsinkable Boat, no to tutaj też widzę, że trzeba do katalogu mods. No i macie tutaj już T dwa, T dwa i ten trzeci mod, który jest wam potrzebny. No i mamy tak naprawdę wszystko. Znaczy prawie wszystko, bo jeszcze musimy wykonać parę kroków. Ok, jeżeli też chcecie mieć po polsku te modyfikacje, w sensie ustawienia modów po polsku, to na stronie każdej modyfikacji znajdziecie zakładkę Translations i tutaj znajdziecie polskie tłumaczenia. Pobieracie sobie pliki z polskim tłumaczeniem, podmieniacie pliki z archiwum w katalogu danej modyfikacji. Jeszcze jeden krok, który musicie podjąć, no to odpalić sobie T W trzy Menu File List Updatera. Oczywiście link będzie w opisie, pobieracie sobie ten program, wrzucacie go do katalogu gry i go po prostu odpalacie. On wam zaktualizuje pliki X M L-owe, które odpowiadają za menu modów. To wam będzie jak najbardziej potrzebne, polecam sobie to wykonać. Dobra, ostatnim krokiem to jest jeszcze script merger. Musicie sprawdzić skrypty, jak będą jakieś konflikty, no to trzeba będzie, trzeba będzie je zmerdżować.
Ja o tym też mówiłem bardzo dużo w tym materiale, słuchajcie, z najnowszym, z najnowszym modpackiem, o którym też zresztą mówiłem na samym początku materiału. I sobie odpalacie takiego script mergera. Na samym początku będziecie pewnie proszeni o podanie ścieżki do gry, no nie? Więc musicie ją podać i ona widnieje tutaj na górze potem. U mnie to jest G O G Games i The Witcher trzy. Ok. No i jak widać, mamy tutaj konflikty z jakimiś modami, nie? Musimy je po prostu zmerge'ować, bo prawdopodobnie gra się albo nie uruchomi, albo te mody nie będą poprawnie działać, więc sobie tak zróbmy. I zaznaczamy sobie skrypty, klikamy Create Merges i przeklikujemy sobie po prostu OK. Nie mamy tutaj kompletnie nic do roboty, jeśli chodzi o ręczne merge'owanie, wszystko się z automatu wykonało, więc jest super, elegancja Francja. No i nie pozostaje nam chyba nic innego, jak po prostu uruchomić grę. Tutaj wyłączacie, w sensie nie włączacie tego włącz mody, tylko zostawiacie, zostawiacie to wyłączone. Graj, no i powolutku sobie wchodzimy. No dobra, jak już jesteśmy w grze, to wejdźcie sobie w menu główne i ja wam pokażę to na mojej instancji, gdzie mam zainstalowane bardzo dużo modów, ale skupię się tylko na tych, które zainstalowaliśmy. Więc najpierw zacznijmy sobie od autoloota. Wejdźcie sobie do autoloota i zakładka, która was interesuje, to jest tryb prawdziwy autoloot. Wchodzicie sobie tutaj i zaznaczacie preset na tryb ultra. Włącza wam to tryb autoloot, w sensie ten prawdziwy autoloot. I odległość do poszukiwania łupów bierzecie sobie na maksymalną tak naprawdę. Ok. Lecicie sobie dalej do modyfikacji, już wam mówię. Limit wagi ekwipunku, czyli set weight limit. Tutaj sobie włączacie tą modyfikację i dajcie sobie po prostu limit na maksymalny, tam pięć tysięcy on wynosi, więc spoko. Następnie sobie lecicie przyjazny H U D, czyli ten friendly H U D. Wchodzicie sobie do znaczniki trzy D i zjeżdżacie sobie na dół. Lecicie sobie tutaj, pokaż aktywne zadania. Tutaj możecie sobie wszystko w ogóle poukrywać. Jeżeli skupiacie się tylko i wyłącznie na znacznikach na Skellige, to radzę wam sobie poukrywać to wszystko. Yy, jakieś tam znaczniki. I teraz tak, pokazuj znajdźki, bierzecie sobie na przypnij, pokazuj nieodkryte znajdźki przy, yy, na przypnij i tak naprawdę to będzie tyle. Ok, no i oczywiście macie tutaj tryb wyświetlania ikon na wiedźmińskie zmysły, to was też interesuje. Ok, no i to w zasadzie tyle. I teraz tak, jak sobie klikniecie prawy przycisk myszy, to zobaczcie, ile macie znaczników teraz dookoła siebie. Za każdym razem, jak będziecie włączać tryb wiedźmińskich zmysłów, to będzie wam się pokazywać, będą wam się pokazywać te znaczniki na, na mapie, w sensie na, na interfejsie. No i bierzecie sobie łódeczkę Zobaczcie, tryb autoloot, prawdziwy autoloot już działa, bo zmiera mi praktycznie wszystko w zasięgu, w zasięgu wzroku tutaj. Więc też spoko. No i polećmy sobie do pierwszego lepszego znacznika na morzu, który jest tutaj najbliżej. Zobaczcie, macie jeszcze odległość, nie? Pokazaną od tego znacznika. Macie pokazane, na górze macie odległość, na dole macie napisane nieodkryte miejsce. Nie wiem, czy da się to wyłączyć, być może tak, mi to nie przeszkadza. No i dobra, polećmy sobie, o, na przykład tam, pięćset metrów trochę ponad, czy tam kroków, nie wiem, w czym to się tam mierzy. Łódka jest niezniszczalna, możecie przypieprzyć w cokolwiek, nic się nie stanie, zaraz nawet wam to zademonstruję. Łódka się też porusza szybciej, pewnie zauważyliście, że płynie szybciej. Zobaczcie, jak szybko się zbliżam do tego znacznika, bardzo szybko. Dobra, już mamy dwieście metrów. To jest jakiś wrak przy jakiejś wyspie, więc no, przyrąbiemy sobie na test w coś. Ok. I patrzcie, i już mi zebrał, nie? Wszystko, patrz, przerąbałem w statek, w skałę, nic się nie stało, żyje. No i zobaczcie na mapie, co się stało. Mam odhaczone, nie? I elegancja, dobra, lecę sobie gdzieś tam do następnego, który jest gdzieś w miarę blisko, o, tam czterysta pięćdziesiąt metrów. Mi to zajęło, tak jak mówię, półtorej godziny, nawet chyba niecałe, żeby sklirować w ogóle całe morze. Tak po prostu sobie siadłem, odpaliłem muzyczkę i sobie tak pływałem i zbierałem wszystko po kolei, nie? Bez wysiadania w ogóle z łódki, także to jest w ogóle elegancko, elegancka opcja, jest zajebiście. No i dobra, mamy sto metrów przed sobą, kontrabanda. No dobra, wlatujemy w kontrabandę. No i patrzcie. Raz, pyk, powiadomienie. Zaraz powinno się pojawić drugie. Jak macie agro od syren, o, ale okej, okej, zebrało. Czasami jest tak, że jak macie agro od syren, to musicie no troszeczkę się oddalić i przepłynąć jeszcze raz, żeby to zebrać, nie? Jakoś tak to działa. Możecie też użyć kuszy i po prostu wszystkie powystrzelać, ale to trwa dłużej. Czasami jest tak, że nawet jesteście w stanie zebrać jakiś lód z wyspy, nie? Nawet nie musicie wychodzić ze statku, bo czasem faktycznie jest tak, że, że ten obszar może zostać nawet przeszukany, nie wychodząc ze statku. Zaraz zobaczymy. Patrzcie, mamy wyspę. I zaraz zobaczymy, czy nam zbierze automatycznie ten skarb, który jest na wyspie. Patrzcie, zebrał. Nie? Nawet nie musicie wychodzić stąd. No i elegancja. No i tak można żyć, nie? Tak można zbierać e, znaczniki na Skellige, słuchajcie. No i tak to wygląda, no. Instalujcie, bawcie się, trzymajcie się. Siema.